No to pani Jolanto, 30 numerków przed panią do wyboru. Musi pani wybrać tylko jeden.
Dziewiątka.
Wybiera pani numer 9, tak?
Tak jest, bo to jest mój numer.
A czemu to jest pani numer?
No, wynika to z numerologii.
Mhm, to jest sumowane liczby pani daty na przykład urodzenia, czy jeszcze coś innego?
Bardzo dobry numer. Tak. Wynika to, że to jest liczba urodzeniowa tak zwana. I dlatego musimy przynieść szczęście.
No to w takim razie może zróbmy tak, że ja szybciutko od 9 odliczam. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odsłaniamy numer 9 i... Pani Jolanto, zaparło mi dech w piersiach. Czy wie pani, co się kryje pod dziewiątką? Aż serce mi szybciej bije.
Nie wiem.
Pani Jolanto, wygrała pani dzisiaj 5 sierpnia w Loterii Onetu 10 tysięcy złotych! Wielkie brawa!
Poważnie? Pan chyba żartuje.
10 tysięcy złotych kryje się pod numerem 9. To będzie mogła pani zobaczyć o godzinie 12:30 na naszej głównej stronie Onetu. Całe nasze łączenie, całą naszą rozmowę. Pani Jolanto ze Szczecina, 10 tysięcy złotych, tyle pani wygrywa.
Czy zastanawiał się pan już może nad numerem, który wybierze w naszej loterii? Jest 30 kuferków. Czy któryś przynosi panu szczęście?
A to czy tak? Od 1 do 30, tak?
Od 1 do 30.
Trzeba wybrać.
Tak jest.
To ja wybieram numer 24.
24. Z czym się panu, panie Kamilu, kojarzy numer 24?
A tak przypadkowo wybieram.
Pierwsza myśl często bywa najlepsza.
Tak.
Zaraz przekonamy się, co skrywa kuferek numer 24. Uwaga, odliczamy. 3, 2, 1. W kuferku numer 24 znajduje się wygrana w wysokości 500 zł. Panie Kamilu.
Powiedz mi, jaki numer wybieramy? Czy to będzie ten ulubiony numer, czy będzie to jeszcze jakiś inny numer? Czy będą to liczby pierwsze, czy może będziesz od dziesiątki w górę celować?
Szóstka, o, niech będzie 6.
Numer 6.
Gdzieś tam zawsze ta szóstka zawsze gdzieś tam była, blisko mnie i tam dobra, zobaczymy.
Dobra, w takim razie my już w tym momencie zaznaczamy numer 6 i ja za dosłownie kilka sekund mówię ci, co się kryje pod tym numerem. Zatem raz, dwa, trzy, odkryjmy numer 6, a tam dzisiaj można powiedzieć, że symboliczne, ale też jakże miłe w tym dniu 500 zł do ciebie wędruje. Zatem gratuluję ci serdecznie. Myślę, że będzie na paliwo z tej Białej Podlaskiej nad morze, może nawet w dwie strony.
Muszę tylko powiedzieć, że kilka osób już zgarnęło główną wygraną. Gdyby dzisiaj pani się to udało, to ja bym była bardzo szczęśliwa. Także bardzo proszę o
Dobrze, to
Numer 8.
Podanie numeru skrytki, którą zaraz odsłonimy. Numer 8. Nie przypominam sobie, żeby pojawił się dotychczas. 34 dzienne finały za nami, razem z tym dzisiejszym. Moneta już wędruje na skrytkę numer 8, a my ją odkrywamy i dla pani Adrianny przesyłamy 1000 złotych dzisiaj z Onetu. Pani Adrianno, to jest pani wygrana. 1000 złotych.
Musi pan wybrać jeden z kuferków od 1 do 30, tak są ponumerowane. Kwoty są najróżniejsze. Minimalnie możemy pana uszczęśliwić kwotą 500 zł, ale może to być 1000, 1500, a nawet 10 tysięcy złotych. Czy pan wie, który już numer wybierze?
No, zastanawiam się, może 5, a niech będzie 7.
Numer 7. Nie zmieniamy już nic. Jest pan przekonany, że to jest ten numer, który będzie dla pana szczęśliwy dzisiaj, 9 sierpnia w piątek?
W tej loterii każdy numer jest szczęśliwy, więc siódemka.
Bardzo dobra odpowiedź. No to zatem sprawdźmy, co się kryje pod numerem 7. Odsłaniamy ten numer. I panie Ambroży... Wspaniale, tak jak pan powiedział, każdy numer jest szczęśliwy, a dzisiaj dla pana ta siódemka również szczęśliwa, bo wygrywa pan w loterii Onetu 1000 zł. Wielkie brawa.